Mam na imię Robert, w pracy jestem fizykiem, a w kuchni chemikiem. Siemanko, witajcie w mojej kuchni. Jestem Robert, gość, który nagrał film o maśle i margarynie i za karę znalazł się w finale konkursu Iskry Łukasiewicza. Dzisiaj przygotuję specjalnie dla Was pyszne śniadanie, a przy okazji zobaczymy, jakie związki chemiczne znajdują się w kuchni i są zdatne do spożycia. Zacznijmy od tego, co potrafię sam zrobić w domu bez pomocy żony, czyli od herbaty. Żeby zrobić herbatę, no to potrzebujemy herbaty. Sprawdźmy, która herbata będzie nadawała się do spożycia. Aby zobaczyć, która torebka zawiera w sobie mikroplastik, musimy torebkę rozciąć, wysypać zawartość i podpalić. Jeśli torebka nie zawiera mikroplastiku, to będzie leciała. Jeśli zawiera w sobie mikroplastik, zostanie na blacie. Teraz sprawdzimy torebkę drugiego producenta i zobaczymy, czy w tym momencie też poleci. Jak widzicie, torebka została, czyli ona musiała zawierać mikroplastik. I jeżeli zrobimy bardzo dobre zbliżenie, to zobaczycie, jak on się ładnie wytopił na zlewie. Herbatę już wybrałem, teraz potrzebuję jeszcze jakiegoś płynu. Pierwsza substancja to monotlenek diwodoru. Monotlenek diwodoru? Wydaje mi się, że jest to jakaś substancja, która będzie się składała z monotlenu, czyli jednego tlenu, i diwodoru, czyli dwóch atomów wodoru. Druga substancja to jakaś inna substancja niewiadomego pochodzenia. Sprawdźmy, która substancja będzie właściwa. Monotlenek diwodoru, potocznie zwany wodą, nie świeci pod wpływem światła ultrafioletowego. Zobaczmy, jak zachowuje się druga substancja. Ta druga substancja świeci się pod wpływem światła ultrafioletowego. A to oznacza, że to raczej nie jest woda i nie będę jej gotował. O, to jest chyba woda gazowana. Zdecydowanie. To może spróbujmy nalać tą wodę do czajnika w taki sposób, bym nie musiał odrywać jej od zlewu. W tym celu wezmę czajnik i wezmę mentosy i zobaczymy, czy mentosy będą działały w podobny sposób, jak działają na coli. Jesteście gotowi?
Efekt był o wiele słabszy niż w przypadku coli. Pytanie dlaczego? Możliwe, że w butelce z wodą gazowaną jest zdecydowanie mniej gazu niż w zwykłej coli. Ale jak widzicie, bez podnoszenia butelki się nie obejdzie. Herbatę już mamy, teraz zróbmy kanapkę. Do przygotowania posiłku potrzebujemy chleba, margaryny albo masła, ewentualnie może tym razem wykorzystamy masło orzechowe. Masło orzechowe swoją drogą jest bardzo ciekawym smarowidłem, ponieważ pod wpływem ultrafioletu zaczyna świecić. Jeżeli chcecie to zobaczyć, to teraz macie pewnie przebitkę, jak zachowuje się masło w ciemnościach. Do tej kanapki przydałoby się coś jeszcze. Wydaje mi się, że moglibyśmy użyć sałaty. Ale wiecie co? Ten kolor zielony jest chyba dla Was niezbyt przyjazny, bo które dziecko lubi kolor zielony i warzywa koloru zielonego. Aby odbarwić sałatę, będziemy potrzebować trochę etanolu, a później całość włożymy jeszcze do gorącej wody, więc potrzebuję jeszcze jednego słoika. Sałatę wkładam do etanolu, całość wkładam do kolejnego pojemnika i zalewam wodą. Mam nadzieję, że nie pęknie. Nasza sałata praktycznie się już odbarwiła. Efekt wspaniały. Każde dziecko na pewno będzie chciało teraz to zjeść. Sałatę kładę na naszą kanapeczkę i mamy gotowy posiłek, który możemy już zjeść. Smacznego!
Jeżeli tak jak Robert jesteś naukowcem z pasją, dołącz do nas. Wejdź na lukasiewicz kropka gov kropka pl ukośnik kariera.